Kochanie, proszę nie próbuj z tym walczyć. Wypij to i pozwól, by blues zmienił się w euforię. Witaj, moja nowa szkoło. Jesteś na mnie gotowy? Świętuj dobre chwile. Czuję, że żyję. Ach. Co to było? Ach. Fuj. Kula wodna do szafy. Co może być lepszego do stylizacji włosów? Wyciągnij mnie z tego bałaganu. Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że wszyscy postradali zmysły. O wow. To był dobry pomysł, żeby schować się w toalecie. Co? Wygląda na to, że nikogo tu nie ma. O? Co? Hi. O to właśnie chodzi. O! O! O nie, ach, a! Co się stało? Uwielbiam wygrywać. W mojej starej szkole prawie nie opuściłem żadnych konkursów. Konkurs na najlepszą fryzurę. Oczywiście, że wygrałem. Tyle konkursów. Nawet nie pamiętam, ile ich mieliśmy, ale pamiętam każde moje zwycięstwo. Pod koniec festiwalu Tygodnia Potworności ogłosimy i nagrodzimy najlepiej wystylizowanego ucznia. To ciekawe! Pokażę im, na co mnie stać, a oni w mojej nowej szkole się we mnie zakochają. Jestem pewien, że stanę się najbrzydszym kujonem. O? Co to jest? To jest dokładnie to, czego potrzebowałem. Wezmę to pudełko ze sobą. Jeśli stanę się najbrzydszy, będę popularny. Sprawdźmy, jak mi to pomoże. E... Och, nie używałabym go nawet do prania rąk. O! Fuj! A co jeśli zniszczę sobie włosy? Aha. Ach, and... To mydło źle pachnie. Aż mi bardzo, bardzo oczy łzawią. Wszyscy kujony noszą okulary. Muszę to jakoś rozgryźć. Muszę znaleźć na to sposób. Mhm, mm, absolutnie nie stracę wzroku. Nie mogę na to pozwolić. Idealne dopasowanie. Wszystkie do siebie nie pasują. Co za niesmaczny smak. Tak czy inaczej wyglądam całkiem nieźle. Muszę być kreatywny. Fuj! Nienawidzę zimy. Chciałbym gdzieś leżeć na słońcu.
Ach. Och, prawdopodobnie nie jest zbyt bezpiecznie leżeć w ten sposób na palmie, ale mam pomysł na nową fryzurę. Teraz wyglądam jak drzewo tropikalne. Mm. Co? O. O, czy zasnąłem? Nic dziwnego, że próbowałam stworzyć taki bałagan we włosach przez godzinę. Hej ty, futrzany mały ups. To jest naprawdę bardzo świetny pomysł, kotku. Miło, że mamy taką bardzo naszą Oriszę. Hmm. Aha. Czy wszystko poszło tak szybko? Więc możemy się tym pobawić. Hmm. O. Mhm. Obrzydliwe, ale jednak nie mogę tego po prostu przerwać. O nie! Moje paznokcie! O, chociaż pasują jeszcze lepiej do mojego nowego spojrzenia na świat. Jeśli chcę wyglądać jak kujon, to muszę mieć pryszcze. Myślę, że wiem, jak je zrobić. Czerwone cienie do powiek imitujące zaczerwienienia. Dodajmy trochę kleju. Teraz wystarczy, że zmienimy kolor na żółty. Wyglądał naturalnie. Zaczyna mi się to podobać. Mhm. Hmm? Tego typu uchwyty raczej nie za bardzo się do tego nadają. Prawie stałem się prawdziwym kujonem. Teraz już mnie w ogóle nie rozpoznają. Jamie? Oh! Oh! Jamie jest moim najlepszym kumplem. Zawsze trzymaliśmy się bardzo blisko siebie w każdej chwili. W chwilach szczęśliwych, pełnych radości i w dniach złych, trudnych i wymagających. Pst. Był niezwykle sfrustrowany i wyraźnie rozczarowany, gdy tylko dowiedział się, że zamierzam przenieść się do zupełnie innej szkoły, co wywołało u niego spore zdenerwowanie. Nie powinien mnie tak widzieć. O, dlaczego nie odpowiadasz? Jak się czujesz w nowej szkole? Hmm.
On nadal mnie pamięta. Czy poznałeś mojego brata Jimmy'ego? Chloe i ja tęsknimy za tobą. Brat? Teraz wiem, dlaczego są tak do siebie podobni. Dziękuję. Nic mi nie jest.
Do zobaczenia kiedyś.
Ach, mam nadzieję, że nie na darmo. Ach. Hmm. Mhm. O, ten kujon jest numerem jeden w całej szkole. Czy wiesz, że chodziła do szkoły z moim bratem? Żartujesz. Mua. To musi być sen przepowiadający przyszłość. Muszę umyć zęby. O, racja. Kujony ich nie szczotkują. Ciekawe, co jeszcze tam pozostało. Hmm. Ach. Mhm. To diabelski napój. Nie ma szans oprzeć się mojemu nowemu stylowi. Tylko na mnie spójrz. Co się z tobą dzieje? O. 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 O nie. O. Hej. Czy my? O. Nie. B.